Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W weekend startują pierwsze ligowe rozgrywki piłkarek ręcznych. Na inaugurację w grupie B S P R Lenart Kępno zagra z S M S-em Zagłębie Lubin. Zawodniczki trenera Macieja Nowickiego mają za sobą solidne przygotowania. Mimo że po awansie w drużynie nie doszło do spektakularnych wzmocnień, to jednak dziewczęta powinny nawiązać walkę z zespołami na wyższym pułapie.
Na pewno chcielibyśmy tutaj powalczyć o trzy punkty. Jest to nasz pierwszy mecz, więc na pewno będzie też sporo nerwów, to jest zrozumiałe, bo awansowaliśmy ligę wyżej, więc te oczekiwania tutaj wśród dziewczyn, bo może nie, nie do końca jeśli chodzi o sztab trenerski, ale wśród dziewczyn sama taka presja ich, które sobie tutaj nakładają, myślę, że jest dosyć wysoka. My tutaj to trochę tonujemy, uspokajamy, bo myślę, że ten spokój właśnie może nam przysporzyć sukcesu właśnie w sobotę i dzięki temu, że podejdziemy do tego z rozwagą, te punkty będą łatwiejsze do, do zdobycia.
Zwykle po awansie klub obiera dwie drogi, bo są takowe. Albo ściągamy silniejsze zawodniczki i gramy o jeszcze wyższe cele, albo po prostu dajemy szansę tym, co awansowały. Delikatne, kosmetyczne zmiany, wybraliście tą na drugą stronę z korzyścią, myślę, dla kępnianek i dla publiczności.
No, bardzo się cieszymy. Mamy tutaj dziewczyny w stu procentach w tym momencie e, nasze wychowanki z Kępna. E, drobne korekty zaszły względem tamtego sezonu, natomiast e, trzon e, zespołu jest zachowany. E, dziewczyny, które doszły, to dziewczyny, które już wcześniej tutaj grały jeszcze w Polonii Kępno bądź e, w S P R-ze e, w drugiej lidze. E, pomału też tutaj e, zaczynają się coraz lepiej pokazywać na tym parkiecie po tej przerwie. E, być może niedługo dołączą do tego, żeby w meczach pokazywać się w większej ilości minut. E, czekamy na nich, bo, bo są to dziewczyny już, które są silne, starsze, e, doświadczone. E, czekamy na ich wsparcie. Myślę, że e, dużo nam tutaj pomogą.
Kapitan kępińskiej drużyny Paulina Skowrońska uważa, że dla wielu kępnianek gra w pierwszej lidze to spełnienie dotychczasowych marzeń, które w sobotę się zrealizują.
Myślę, że dla wielu z nas jest to przygoda marzeń, nowe doświadczenia, wyższy poziom rozgrywek. Czy jesteśmy przygotowane? Myślę, że to najbardziej zweryfikuje boisko. Mam nadzieję, że tak. Byliśmy na turnieju, pokazałyśmy się z bardzo dobrej strony, zdobyłyśmy pierwsze miejsce i myślę, że powoli do przodu i, i będziemy to doświadczenie zdobywać i, i, i się ogrywać.
Nie będzie wam, wam brakowało takiego rytmu meczowego, bo z tymi grami sparingowymi to zawsze jest kłopot tutaj w tym regionie.
No tutaj zespoły, które grają, są dosyć kilometrowo od nas oddalone i to jest główna zapora. E, bardzo się cieszę, że w sobotę udało nam się zagrać e, turniej sparingowy. Były to trzy mecze z zespołami, e, które już występowały na parkietach pierwszej ligi.
No, każda dziewczyna mogła się pokazać. Tutaj wybiegaliśmy ten, ten, ten turniej, udało się go wygrać, więc jesteśmy pozytywnie nastawieni i zadowoleni po tym turnieju.
To czego tak naprawdę możemy oczekiwać po twoim zespole?
Tak naprawdę ciężko tutaj powiedzieć jednoznacznie. No ja bym chciał, żebyśmy w każdym meczu walczyli na sto procent, nie poddawali się. Myślę, że środek tabeli jest takim realnym celem, no ale celem minimum jest na pewno utrzymanie się w pierwszoligowej stawce.
Ja pamiętam inaugurację drugiej ligi, kiedy przed własną publicznością, przy takiej widowni dziewczyny wyszły niesamowicie stremowane. Pewnie chciałybyście tego uniknąć w pierwszej lidze na inaugurację, bo myślę, że dreszczyk emocji da się we znaki każdej.
Myślę, że to wynika z tego, że chcemy się jak najlepiej pokazać przed naszą publicznością. Przychodzą bliscy, przychodzi rodzina, przychodzą przyjaciele. No i w wyniku tego takie potem błędy się pojawiają na boisku. Natomiast e, myślę, że porozmawiamy z szatni, z trenerem, z drużyną i postaramy się wyjść zdyscyplinowane, ale jednak z takim luzem w głowie, żeby po prostu grać swoje.
Chyba, o ile się nie mylę, byłeś ostatnim trenerem, który prowadził pierwszą ligę w Kępnie, zgadza się? No, co powiesz, jakie będą twoje słowa, kiedy będziecie wychodzili w sobotę na parkiet dla tych dziewcząt?
No, ciężko też porównywać te dwa zespoły, bo e, tu mamy troszeczkę zespół mniej doświadczony. Tamten zespół, który prowadziłem, to był niezwykle doświadczony, bo to były zawodniczki z przeszłością e, wtedy w Ekstraklasie. E, Ta pierwsza liga też jest nieco inna, bo e, wtedy to było bezpośrednie zaplecze Superligi. Dzisiaj ta pierwsza liga jest e, trzecim poziomem rozgrywkowym. No niemniej jednak jest na pewno mocniejsza niż druga, więc e, będę tutaj dziewczynom do, do, dodawał otuchy. E, Muszą w siebie uwierzyć, bo umiejętności mamy. Mamy też e, nabyte w tym okresie przygotowawczym e, takie zdolności kondycyjne, które pozwolą nam na pewno na walkę do ostatniej minuty. No jeśli będziemy trafiać do bramki i dobrze bronić, to myślę, że te trzy punkty w tym pierwszym meczu na pewno są i w kolejnych są realne.
Czego wam życzyć na ten nowy sezon? Utrzymania, czy też dobrych wyników, może jeszcze lepszych niż ta przeciętność?
Myślę, że wyniki są drugorzędne. Najważniejsze, żebyśmy pokazały się z jak najlepszej strony, żeby kibicom się to widowisko podobało. Niezależnie od wyniku chcemy pokazać walkę o każdą piłkę i wynik wtedy będzie drugorzędny. Najważniejsze, żeby, żeby po prostu pokazać się od tej lepszej strony.
Początek spotkania S P R U Lenart Kępno z S M S-em Zagłębie Lubin w sobotę o siedemnastej.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.